Bo tam właśnie mam też w szafce mój krzyż, też ten niebieski krzyż, jest tam na półce. Bo jaki to chrześcijanin czy kapłan bez krzyża? Nie ma takiego, to żaden chrześcijanin, żaden kapłan. Tylko jeszcze jedno zdanie odnośnie tego krzyża, to jak tutaj powiedziała Asia i bardziej tutaj też Darek. Właśnie, to dlaczego ten krzyż taki jest, tak wygląda? Bo miałem taki obraz na modlitwie tego krzyża i że mam namalować ten krzyż jak dziecko. Jak małe dziecko. Nie, to nie ma być krzyż profesjonalny, świetnie wykonany, świetnie linie, kolory, cienie i tak dalej. Tylko to ma być krzyż jakby malowany przez małe dziecko. Że mamy być przy krzyżu Jezusa jak małe dzieci. Jak małe dzieci Ojca Niebieskiego. Jako mali bracia i siostry Jezusa. Więc ten krzyż to jest krzyż dziecka, dzieci Bożych. Dlatego właśnie taki jest prosty i dlatego na tym krzyżu jest właśnie prosta postać, piękna postać zmartwychwstałego, jaśniejącego światłem, miłością Jezusa, miłosierdziem. I wszystko jest w Duchu Świętym. Jest postać Maryi i Jana, pełna miłości do Jezusa, symbolizująca nas, żebyśmy my byli jak małe dzieci, pełne miłości do Jezusa i do siebie. Zranieni, ale przez to bardziej podobni do Jezusa. I dlatego krzyż miłości, bo to miłość, która wylewa się z krzyża, Jego miłosierdzie nas ocaliła. I tutaj też jest imię Jezus po grecku, jest siglasom z Mateusza 12:18. Oto mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie, położę ducha mojego na nim, a on zapowie prawo narodom, czyli to jest proroctwo o Panu Jezusie. I to jest też, ta postać Pana Jezusa ma związek z Apokalipsą, bo w Apokalipsie jest tekst mówiący, że Pan Jezus jest ukazany jako postać pełna światła, jaśniejący światłem jak słońce. I dlatego ta postać jest właśnie postać Chrystusa w białych szatach, jaśniejących i złoty pas. Więc to jest krzyż w pewnym sensie, można powiedzieć, apokalipsy też, tego, co było, co jest i co jeszcze nastąpi. I dlatego, żeby się też, mając ten krzyż, tak się do tego odnosić i być dumnym z krzyża. Jak tutaj też usłyszeliśmy niektóre osoby z tego krzyża, z powodu tego krzyża Chrystusa, tego właśnie konkretnie niebieskiego krzyża miłości, są atakowane, prześladowane, żeby zdjąć krzyż. W ogóle to takie szaleństwo, mówiąc, że zdjąć krzyż, A niektóre właśnie widzą w tym piękny znak Chrystusa, miłości, miłosierdzia Jezusa i zachwycają się tym krzyżem, chociaż jest bardzo prosty, widzą w tym miłość Jego, Jego miłosierdzie. Nawet jak tutaj było ten, który był tam w tym barze i podziwiał ten krzyż, on chciał dotknąć ten krzyż. To też takie piękne, że Pan Jezus poruszył go przez ten krzyż. Także bądźcie dumni z krzyża Pana Jezusa, który jest wyrażony też w taki sposób. To jest krzyż katolicki, krzyż Chrystusa. Noście go na szyi, mając może w samochodzie, na ścianie, w domu, mając też, są takie też, mamy takie krzyże też na szyję też, czy takie, żeby zawiesić i być dumnym z tego krzyża. To jest krzyż na Chrystusa, właśnie na te czasy, w którym jeszcze bardziej miłość będzie wylewał.